Amnestia. Ruch oporu.
Dowody na bezkarne pomawianie ludzi przez prokuratora. Tu prokurator pomówiła policjanta. Ten fragment można udostępniać w sądzie, broniąc się przed pomówieniami świadków, świadków z artykułu 60 kodeksu karnego, prokuratorów, sądów i policjantów, bo o fałszywych pomówieniach i uwięzieniu ludzi bez dowodów poza dowolnymi zeznaniami rzekomego świadka, zwłaszcza świadka z artykułu 60 kodeksu karnego, mówią otwarcie nawet dziennikarze w informacjach ogólnopolskich. Pomówieni, a mający osoby, które chcą głośno zaprotestować przeciwko ich pomówieniu, mogą napisać na grupie Amnestii oraz na e-mail amnestia.pl@gmail.com.
2 miliony złotych wypłacone ofiarom pani Nowickiej.
Prokurator ucieka.
Dobra, w tej kwestii proszę się zwrócić do rzecznika. Do widzenia.
To rzadkość, ale prokurator nie zgodziła się na publikację wizerunku. W sądzie reprezentuje przegraną sprawę. Tu w roli głównej jej koleżanka Agnieszka Nowicka. To ona oskarżała policjanta Roberta Kolasa o przemyt papierosów.
Nigdy nie byłem w Szwecji. To jest najgorsze, że bez żadnych dowodów, wyłącznie po pomówieniach trafiłem do więzienia na ponad 7 miesięcy.
Zamiast w pracy dzielnicowy miał pływać promem po Bałtyku. Zeznał tak rzekomo skruszony przestępca, ale prokurator tego nie sprawdziła. Na oczach kolegów z pracy wolała aresztować policjanta.
De facto zniszczyła mi życie osobiste.
Wstyd, złamana kariera, poniżenie.
Mam żal do państwa polskiego, że powinno bronić urzędników państwowych.
I za to domaga się sprawiedliwej zapłaty.
Odszkodowania w kwocie 1 000 000 złotych i zadośćuczynienia w kwocie 700 tysięcy złotych.
Niewspółmierna do faktycznych cierpień, których doznał pan.
O odzyskanie twarzy walczy nie tylko pan Robert. Dwie sale obok zapadł właśnie wyrok w sprawie kolejnej ofiary, prokurator Nowickiej.
W takim razie sąd przeprowadza do...
Nie ma takiej drugiej osoby jak ja.
Opierając się na zmyślonych zeznaniach gangstera, aresztowała go dwa razy, raz na 15 miesięcy.
Nie wiem, czy za ten areszt tymczasowy ktoś pana przeprosił. Jeżeli nie, to ja wprawdzie niewinny jestem tego aresztowi, ale Skarb Państwa pana przeprasza.
Dochodzenia prokurator Nowickiej słono kosztują. W tym jednym przypadku sąd orzekł w sumie 260 tysięcy złotych.
To jest dla nas tragedia, nawet dla tych ludzi, dla tych prokuratorów, dla sędziów, dla policji. To się każdy za każdego musi wstydzić.
Pan Robert musiał odejść z policji i został rolnikiem.
8 lat czekam na sprawiedliwość.
Pani nazywa to drobnym błędem? To był drobny błąd?
Ja nie powiedziałam o żadnym drobnym błędzie. Powiedziałam tylko o sytuacji takiej, że mówi pan o tym, że prokuratorze nie jest w ogóle wstyd. Ale za co?
My wykonujemy swoje zadanie, wykonujemy je tak, jak na to pozwala materiał.
Błędy tej jednej prokurator kosztowały już 2 miliony złotych.
Bardzo duży wysiłek wkłada w to, co wykonuje. Taką ma opinię rzetelnego, pracowitego prokuratora.
Jedną skazą jest to, co robiła prokurator Nowicka, drugą skazą jest to, że nie została do dzisiaj rozliczona, a mamy przecież nowe władze prokuratury.
Prosty przepis na karierę.
To nie jest wstyd? Wstyd? Dlaczego?
Nie ma dnia, żebym o tej sprawie
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej, świadom podejmowanych obowiązków policjanta.
Amnestia. Ruch oporu.